Witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was filmik najpierw z pozdrowieniami tylko dla Martyny i Martynki. I jeszcze muszę wam opowiedzieć o tym filmiku, że sam się zdecydowałem na niego. I tytuł dam wszystko. I teraz właśnie przechodzę do części z pozdrowieniami tylko tych dwóch dziewczyn. A resztę was pozdrowię na następnym odcinku, bo po prostu Wersow powiedziała mi, to znaczy moja znajoma powiedziała mi, żebym tylko pozdrowił te dwie dziewczyny, bo to filmik o nich.
Pokrzywdzony po doznaniu ciężkiego szoku dochodzi do siebie na korytarzu komendy.
A resztę waszych widzów pozdrowię dopiero na następnych filmikach. No to pozdrawiam Martynkę i pozdrawiam Martynę.
Zapraszam do Działa pan
Zostaniesz tutaj.
No dobra, a teraz przechodzę do części, kiedy je komplementuję. Czekajcie.
Nie wróżyłam spokojnego wieczoru panu Robertowi. Jego żona już była wściekła, jak zobaczyła ten weksel.
Co prawda święty Robert nie wytrzymał długo, ale ja się zgodzę z tym całym.
Czekajcie. Na początku muszę coś takiego powiedzieć.
Chciałbym słyszeć to, co najwyżej.
Pozdrowić je, a teraz mówię o nich, że są
Przepraszam.
bardzo pięknymi kobietami. Nigdy nie widziałem piękniejszych, są one bardzo inteligentne i utalentowane, nie mają żadnych wad, ponieważ są to dwa ideały. Z tych kobiet powinny brać przykład inne kobiety. Uwielbiają one dzieci i są dobrymi przykładami na mamę, jak i żonę.
Temat dzisiaj.
Są naprawdę cudownymi istotami i mają cudowne charaktery.
Pan
Są tak idealne, że nie ma słów, które mogą je opisać.
Zgadza się, panie Zdzisiu?
Dwie boginie.
Niczego nie zmuszałem.
Jeszcze dodam coś od siebie.
Tylko że pan Robert by wiedział, co Zdzisiu umie
Są bardzo wyjątkowe i nie widziałem nigdy lepszych. A na zakończenie chciałem dodać, że pozdrawiam was dziewczyny i bardzo was podziwiam.
Nikt się nie odzywaj.
A w tytule napiszę coś takiego. Martyna i Martynka to najlepsze kobiety na świecie.
Kiedy spotkał naszego
No dobra, to ten filmik już jest prawie skończony, ale na zakończenie chciałem was obie dziewczyny pozdrowić.
żeby go
Pozdrawiam ciebie, Martynko, i pozdrawiam Martyno. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek dla najlepszych kobiet świata, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło. Cześć i pa. Do zobaczenia na filmiku. Na razie, pa.